Cześć!
Cześć!
Dzisiaj zajrzałyśmy do Orsaya. Widziałyśmy, że niewiele osób też gdzieś tam robi haule, a jest to jeden z moich ulubionych sklepów, muszę Wam się przyznać.
Ja jeżeli chodzi o Orsaya, możecie poprawiać, jak to się poprawnie mówi. Natomiast wydaje mi się, że mają dużo rzeczy bardzo eleganckich.
Tak, mają bardzo dużo eleganckich, ale mają też dużo takich rzeczy, wiecie, zupełnie prostych. Nie mają takiej, mi się wydaje, młodzieżowej stylówki. Tak bardziej.
Ale my coś zawsze, jak zwykle coś wymyślimy. Zobaczycie, co wybrałyśmy.
Coś tam wybrałyśmy. Zapraszamy Was od razu już w tym miejscu na nasze stylizacje. Będą w piątek o 18:00. Zobaczycie, jak te rzeczy się prezentują.
Jak się broniły albo się nie broniły.
Niektóre... Tak, <laughs> co tam z nimi porobiłyśmy. I zapraszamy Was na naszego Instagrama. Tam są zapowiedzi, zdjęcia czasami takie, których tutaj, jeżeli czegoś nie doglądałyście na filmie, no to może zobaczycie lepiej na zdjęciu.
Co nie dooglądacie, to zobaczycie.
Będzie dobrze.
Teraz zapraszamy do mierzenia.
Zaczynamy od pierwszej sukienki.
Którą wybrałyśmy w dwóch rozmiarach. Monia oczywiście S, ja oczywiście M. Jest ona wykonana w 70% z wiskozy, 30% poliamid. Kolor jest taki rudawy, na guziczki. Myślałyśmy, że są odpinane. Niestety nie są.
Tak, bo myślałyśmy, że można z niej zrobić taki kardigan, ale nie. Kosztowała prawie 140 zł, tam 139,99, więc całkiem drogo, ale zważywszy na ten skład, który jest naprawdę niezły, <laughs> jak wynika z naszego doświadczenia.
I powiem Wam, i przyjemna jest do ciała. Tak, taka fajna jest.
Tak. No, ja sobie odpinam.
Powiem, <laughs> ręka
Coś mi się przykleiło do ręki, czekajcie, jakiś śmieć.
Jest bardzo ładna, jest u mnie jest za kolano.
U mnie zaraz zobaczycie, u mnie to jest taka długość midi. Jeszcze pokażemy Wam splot. O.
Ładny jest ten splot, ładny.
Taka sweterkowa.
Guziczki. No i tak, teraz pokażemy Wam, jak wyglądamy z tyłu.
Teraz z tyłu. Z tyłu, z przodu, o.
Czekajcie, bo chyba się nie mieszczę w kadrach. <laughs> Jeszcze wysokie buty. Uważamy, że jest bardzo fajna. No i cena do tych rzeczy, co do tej pory były, to wydaje mi się, że nie jest jeszcze najgorzej.
Że nie jest wcale zła. Ale wiem, że często dla klubowiczek, bo ja tak już Orsay kupuję nie pierwszy raz, są dodatkowe rabaty, na przykład 20-30% albo jakieś karty podarunkowe, także można naprawdę sobie taniej.
Korzystać. Ja mam teraz dwie rzeczy. Spodnie w rozmiarze 38 i golf w rozmiarze M. Golf, mówiłam 89,99 czy 79 czy 69?
Tak, poczekaj.
Już mi się...
Czekajcie.
Wiskozowy sweter z golfem, ale to nie ten.
Który było chyba 69,99, no sprawdzimy jeszcze.
Tak, 69,99.
A spodnie 99 i 99,99 spodnie woskowane. Powiem Wam, że składy super. Powyżej 70 i powyżej 80% z wiskozy mają te rzeczy. No już tam składy musicie doczytać, bo zawsze czytam przed wejściem, ale jakoś kurczę, później tak już ta głowa nie <laughs> pamięta. Powiem Wam, że nie uciska mnie w ogóle. Jest bardzo przyjemny ten golfik, taki zwykły, ale to też musimy mieć. Długość wydaje mi się, że też jest odpowiednia. No jest troszkę bardziej obcisłe. No ale może też takie rzeczy trzeba mieć. Spodnie natomiast, no mam 38, troszkę są luźne w, jak to się mówi, brzuszku?
Brzuch.
No.
<laughs>
Bandzioszku. <laughs> Troszkę są luźne, są woskowane, ale są bardzo wygodne. Nie, żeby tam się opinały, czy tak mocno, to nie. I już Wam się prezentuję, jak to wygląda. Trochę szeleszczą.
Słychać je trochę, no.
Słychać trochę.
Ale chyba tak już mają te woskowane.
Ale mimo to skład mają niezły. One mają chyba 77, a tam ma 80% wiskozy. Także skład jest niezły i czuć, i tak przyjemne to jest wszystko.
I to jest taka fajna wiskoza.
Także jak najbardziej na plus. Wzięłam sobie, wzięło mnie na golfy. Powiem Wam, że dawno nie nosiłam, teraz jakoś chciałam, poszukuję takiego golfu, który byłby fajny dla mnie. Ten jest w 50% składa się z wiskozy, ma poliamid, pozostałe i elastan. Powiem Wam tak, ja go wzięłam w dwóch kolorach. Najpierw Wam prezentuję czarny, taki moje black, wiecie, taki Black Magic Woman, nie? I w każdym razie 120, mówiłam, jest 120 zł. Rozmiar S wzięłam, dlatego że nauczona wcześniejszymi wydarzeniami, że te oversize są bardzo oversize, a tu też pisało, że to jest golf oversize, więc mówię, no to biorę S. Jest szersze ma rękawy. Takie, no do łokcia chciałam powiedzieć. <laughs> Wiecie co, do kostki. Tutaj są długość, no to nie jest najgorsza, aczkolwiek wiecie, zawsze tam człowiek podbija, przynajmniej ja. Długość jest dosyć odpowiednia. I co Wam chcę jeszcze powiedzieć, że jest bardzo fajny, nie gniecie nigdzie, że tak pozytywnie mnie zaskakuje ten orsay.
Ale wiesz co? Ten krój plus te takie poprzeczne prążki, ja pamiętam, moja mama miała coś takiego.
No widzisz.
Także to moda wraca skądś tam, skądś tam. Bo kojarzę właśnie, tak patrzę, skąd ja kojarzę ten wygląd.
No, nie jest źle. Nie jest źle. To jest ten sam sweter, który miałam, golf, który miałam wcześniej, też w rozmiarze S. I wiecie co, zauważyłam, że on jest troszkę jakby miał dłuższe rękawy. Nie wiem, czy to przez to, że inny kolor.
Też mi się wydaje, że dłuższy.
Dłuższe rękawy, ale rozmiar jest ten sam, S-ka.
Nie wiem, jaką tą <laughs> rozmiarówkę mają, nie wiem. Powiem Wam, że mało rzeczy jest, gdzie dopuszczam jakieś kolory do swojej garderoby. Jeżeli dopuszczam, no to staram się, żeby one były raczej trochę przemyślane. I zaryzykowałam z tym niebieskim, kobaltowym. Nie wiem, tak jak to się mówi na ten kolor, taki dosyć mocny.
Habrowy?
Habrowy?
Coś takiego może.
Nie wiem.
Ale mi się wydaje, że dla blondynek też fajny odcień.
Fajny i powiem Wam, długość też jest troszkę dłuższa niż tego czarnego. Także zobaczymy.
Może się przyklei?
Może się przyklei. SK, SK, słuchajcie, SK. 139,99. Sweter poliamid, elastan, akryl.
Akryl firmami.
No, wszystko to sztuczne, ale powiem Wam, że on się okrutnie naciąga. Patrzcie się, co tu się dzieje. To jest SK, rozumiecie? A to po prostu jest tak, jakbyście jakąś gumę założyły, która się ciągnie w każdą możliwą stronę. No przecież ja mówię do Moni, Moni, jak to będzie wyglądać po praniu? To się...
Nie, nie będzie.
To słuchajcie, no nie wiem, czy mężowie nawet nasi by chcieli w czymś takim chodzić. Nie wiem, no powiem Wam szczerze, trochę czegoś innego się spodziewałam. Miałam taki sweter, jak byłam nastolatką, fajny i tak sobie myślałam, też taki z kieszeniami, tylko troszkę był ten, i tak chciałam coś takiego z kapturem, a ten z taką nadzieją, ale to żadna nadzieja. Nadzieja umarła. Mam na sobie trencz w rozmiarze 38 za 170 zł. Słuchajcie, i powiem Wam, że on jest całkiem niegłupi, porównując skład, no to jest 50%, bo tamten kiedyś z mango, co miałam, to był w 100% z bawełny, natomiast ten jest z poliestrem i z bawełną i faktycznie on jest lżejszy, to o czym myślałam. Tu jest rozmiar 38. Zapinam się Wam, robię co mogę. W każdym razie powiem Wam, kolor jest bardzo fajny, taki nietypowy, bo z reguły są wszystkie te beżowe. Co jest nie... Halo, bo się czepiać muszę, nie? Więc się czepiam. No tak, trochę mnie tu gniecie. Trochę mam za krótkie rękawy, dlatego odzież wierzchnia u mnie to jest po prostu no, o zgrozą. Dlatego ograniczam się mało, a jak już mam to konkretne, bo jest mi bardzo ciężko, po prostu cokolwiek kupić to jest mi ciężko. Niby w ramionach jest ok, no ale ten rękaw to sama moja, patrz, o wiesz, co tak się no ciągnie.
No ciągnie.
Nie lubię, jak mnie też ciągnie. Ciągnie, gryzie. Nie.
Ale kolor jest bardzo ładny.
Kolor jest ok.
On też jest chyba ładnie odszyty, tak jak patrzę tutaj, bo myśmy go oglądały.
Tak, jest podszewką, słuchajcie, bo na to też zwracałam uwagę, bo bardzo dużo trenczy jest bez podszewek. Czyli to takie wszystkie może wiosenne. Wiem, że trencze też wszyscy, największy boom jest na wiosnę, dlatego ja tak troszkę, żeby to nie było tak, że a wszyscy na wiosnę, to ja zrobię na jesień.
Ale to kolor taki iście jesienny, także
<laughs> Patrzę pod górkę. No, więc myślę, że spoko. I fajnie jest to odszyte. No tyle, że trochę mnie ciągnie. Jakbyście miały krótsze, musi moja przymierzyć i też zobaczy, czy ją mnie ciągnie. No natomiast mnie ciągnie. Skusiłam się na... W sumie skusiłyśmy się obie, bo moja Wam też zaprezentuję, tylko w innym kolorze. Na szalik. Tak jak już wspominałam wcześniej, ja lubię szaliki, lubię czapki, lubię rękawiczki, lubię jak jest mi ciepło, <laughs> kiedy jest zimno. I już Wam mówię, on 69,99. Podobało mi się połączenie tego niebieskiego z tym golfem takim wcześniejszym, co Wam pokazałam i trochę się skusiłam na ten, mówię, że nieraz to człowiek pójdzie z torbami, bo oni jak tak nieraz coś zestawią, to fajnie to wygląda. Natomiast skład to jest 65% poliestru i 35% wiskozy. Może nie najgorzej. Jest dosyć miękki, fajny, duży. No i tyle, więcej w stylizacjach. Teraz mam na sobie sukieneczkę w odcieniu takim białym, kremowym, w rozmiarze S. S w cenie pewnie 130. Pewnie 130, zaraz moja mi sprawdzi. S. Słuchajcie, S. Troszkę podobny motyw jak w przypadku tego swetra, co Wam pokazywałam, tego, jak się to nazywa, swetra bordowego, że jest taka troszkę rozciągliwa. No i skład też ma i poliamid, i akryl, i poliester, więc no nie za ciekawie to wygląda. No natomiast długość ok, przed kolaną,
nie ma cenę.
długość rękawów już chyba w telefonie u siebie miałam. Ale to Wam zapraszamy do linków pod opisem. Tam wszystko będzie, być może się nawet trafi coś na promocji, słuchajcie, więc... Bo czasami Orsay lubi robić promocję, moja mi tu podpowiadała, że promocje są, więc warto zerkać. A sukienka prezentuje się tak.
U mnie sukienka, jak wiecie, bardzo lubię sukienki i wzięłam sobie taką granatową, bo to jest kolor granatowy, 70% wiskozy, 30% tam poliamidu, 139,99, mam rozmiar S i uważam, że rozmiar jest dobry, skład też jest bardzo fajny.
Takżeż <laughs> no, nie jestem zdziwiona, bo znam już ten sklep dobrze i wiem, że składy mają naprawdę niezłe. Jak widzicie, taki rękawek to nie jest krótki rękawek, tylko taki przedłużany, już prawie dochodzi do łokcia. Zaraz Wam pokażę, jak przy moim wzroście. Natomiast tak, ona jest tutaj zakładana, nie jest zszyta. Te guziczki, które widzicie, to one nic tu nie trzymają i uważam, że przy moim wzroście 1,60 m to rozcięcie, zaraz zobaczycie, to się rozchodzi. Niestety, ale także jest za krótka w tym miejscu. I ja bym ją musiała zszyć. <laughs> Tak sobie myślę, ale nie wiem, czy by to dużo pomogło. Także no, nie ryzykowałabym. Choć sama w sobie bardzo mi się podoba, jakby ten materiał był troszeczkę niżej, jakoś zszyty czy coś, no to prędzej.
Kolor fajny, granatowa. Ale Monia, ty dobrze wyglądasz w takich sukienkach.
No mi się podoba. Jako taka mi się podoba, natomiast ze względu na tą jej, no bo niby jest długa tak do kolan. Natomiast to rozcięcie tutaj dyskwalifikuje ją zupełnie.
Za kolanko, tak w połowie kolana, no.
U mnie tym razem sweter żółty, ale to jest taki żółty, ja bym Wam powiedziała, nie wiem, taki dziwny. <laughs>
No to niby pastelowy ma być może ten żółty, no ciężko.
Nie wiem, ale tutaj jest akryl i poliamid i momentalnie jest mi w tym gorąco. Natomiast wzięłam go ze względu na to, że spodobał mi się ten splot, ten wzór. Ale są tu też niespodzianki. On kosztował bodajże 120 zł, więc no, jak na akryl moim zdaniem dużo. I z tyłu ma dziurę. <laughs> Nie wiedziałam, że jest coś takiego z tyłu i jakbym wiedziała, to bym nie wzięła, bo nie lubię takich rzeczy. Edzia tu mówi, że to fajnie wygląda, ale to nie mój styl.
No fajnie, no jak inaczej po prostu, tylko że
<laughs> To nie mój styl.
Monia osłania przody, ja osłaniam tyły. <laughs>
<laughs> Każdy coś musi odsłonić. Do tego zamówiłam sobie spodnie, takie jak ma Edzia, tylko że czarne. Mam też rozmiar 38. Tak już na wszelki wypadek wzięłam, bo jak obejrzałyście poprzednie haule, no to widziałyście, że w niektórych rzeczach nie byłam się w stanie dopiąć, więc mówię, na wszelki wypadek wezmę jednak 38. I tutaj rzeczywiście w brzuchu troszeczkę mogłoby być lepiej, ale generalnie uważam, że rozmiar jest dobry. U mnie sięgają do kostki i są miłe w noszeniu, także są bardzo komfortowe.
Te szeleszczenie u Ciebie ono też występuje.
Macie takie spodnie, to powiedzcie, co robicie, żeby to nie szeleściło, bo trochę mnie to jednak denerwuje. Nie wiem, czy coś takiego mi będzie pasować.
Tym razem spódnica, wzięłam sobie rozmiar 36 z ekoskóry, nazywała się Skater, bo te takie rozszerzane trapezowe w niektórych firmach nazywają się Skater. Kosztowała 79,99, o ile się nie mylę. Także no wiadomo, sztuczna skóra, no to jest poliester. A na sobie mam też taki cienki sweterek w kolorze pistacjowym, tak bym go <laughs> określiła. Jak widzicie, tutaj ma
Półokrągły.
mały dekolt, o tak. 80% wiskozy, 20% poliamidu, więc znowu wspaniały skład. I cena też bardzo fajna, bo 59,99, więc uważam, że naprawdę cena jest niezła. I teraz możecie zobaczyć, jak mniej więcej ten <laughs> zestaw się prezentuje. Wiecie co, ja lubię ten krój spódnicy.
Zresztą chyba dobrze w nim też wyglądasz. I te takie plisowane, co masz, to też fajne, to też jest.
Dlatego no jest to gdzieś do przemyślenia. No. Jest coś do przemyślenia i ten sweterek też mi się podoba, tylko się muszę zastanowić, z czym go zestawiać. No bo wiecie, no to nie jest wyczyn coś sobie kupić i potem nie nosić, tylko żeby to jednak pasowało. A wiem, że mieli chyba z 5 albo 6 kolorów, bo Orsay jak coś robi takiego, powiedzmy, ponadczasowego, to wypuszcza to w wielu kolorach. Więc ewentualnie pomyślę tak, więc ewentualnie pomyślę o czymś innym.
Czyli dla każdego coś innego.
U mnie znowu spódnica. Kosztowała 80 zł, wykonana ze sztucznej skóry, zapinana z tyłu na zamek. Mam rozmiar 38 i jest to dobry rozmiar. Zapinana jest jeszcze dodatkowo z tyłu na haftkę, żeby się nie rozpięła, także super. Ona tutaj nie jest, w sensie nie jest luźna, jest wszędzie zszyta, więc nic tam gdzieś <laughs> nie wyskoczy. I do tego mam jeszcze sweterek, bo jest opisany jako miękki sweter i jest faktycznie miękki, 78% wiskozy i kosztował 80 zł, 79,99. Ma tutaj perełki. Nie wiem, czy widziałyście, ale są linki jak zawsze u nas pod filmami, więc możecie sprawdzić. Rozmiar jest dobry, tylko rękawy są jakieś takie za długie na Edzie zrobione.
No.
Nie na mnie.
Wreszcie myślą o nas. Wreszcie dziewczyny.
Tak, pomyśleli o Edzi, <laughs> a ona nie zamówiła.
Tak, zrobiły nam. No nie.
I także ja i tak podciągam rękawy, więc nie ma to dla mnie wielkiego znaczenia. Jest cieniutki, ale to wiedziałam, bo już widziałam na stronie, że będzie cienki. Jest to kolor szary. Nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że on będzie tak lekko chodził w fioletowy. Nie wiem.
Jezus, my nie możemy daltonistki, już jesteśmy normalnie z tymi kolorami.
O północy to się trochę inaczej widzi kolory. Także tak, no całkiem przyjemny. I te składy. Składy naprawdę tutaj w tym wypadku fajne.
Wzięłam sobie również dresowe spodnie, 100% bawełny, 110 zł, tak podciągam, bo mi tutaj rękawy zlatują, a ja tak nie lubię. Jak widzicie, stan jest wysoki, tutaj mamy sznureczek. Uważam, że są fajnie odszyte, długość też jest właściwa. Akurat mam je do botków, więc no, nie wzięłam sobie <laughs> butów sportowych, także może to nie wygląda jakoś najlepiej, ale żebyście zobaczyły, jak mniej więcej się układają, kiedy mamy na stopach jakieś buciki.
Ty chodzisz chociaż w botkach, a ja na boso. Pójdę boso. Pójdę boso.
Jak widzicie, nogawka jest dość dopasowana. Co lubię w spodniach dresowych, nie lubię jak są tam za szerokie albo za wąskie.
Mają zwężacz na ściągacz. Zwężacz, ściągacz.
Tak, mają ściągacz, ale to jest taki ściągacz bardziej jak atrapa, jak słabo ściąga. Także nie ma tak, że wiecie, <laughs> że dopływ krwi zostanie odcięty. Całkiem spoko. Mam na sobie tym razem treginsy, leginsy z wyprzedaży za około 60-70 zł, coś takiego, imitacja zamszu. Mam rozmiar 36 i albo one są za małe, albo nie wiem, ten stan, bo popatrzcie, stan jest dosyć niski, tu mi wszystko wyłazi i tak jakby były, no ten stan jest jakby za niski.
Za niski ten stan.
Może rozmiar jest dobry, bo widzę, że tutaj na nogach jakoś bardzo nie są opięte. Kolor jest brązowy, no nie wiem, jakoś tak mnie urzekły. I co ciekawe, tutaj zaraz zobaczycie, jak będę szła, jedną nogawkę mam rozpiętą, bo mają zameczki tutaj od środka, więc możecie sobie rozpiąć i faktycznie jakieś szersze buty czy coś wsadzić, tak <laughs> wietrzyć kostki.
Wietrzyć stopy.
W tym roku modne to.
Nie wiem, czy to jest, słuchajcie, nie wiem, czy to z medycznego punktu widzenia, czy to jest wskazane wietrzenie kostek.
Nie wiem.
Okej, dobra, do auta siadamy, nie będziemy tutaj nie będziemy ściemy walić i tak wsiadamy do auta i jedziemy, <laughs> więc nie.
Lepsze niż wietrzenie nerek.
Można wietrzyć.
Także te treginsy, no nie wiem. Stan mają bardzo niski.
Nie, nie, za niski stan.
Nie jestem przyzwyczajona. Jeśli lubicie niskie stany, to... I rozmiar 36 mi się wydaje, że dobre. Jakby były wyższe, to by tak ładnie zbierały i w ogóle byłoby fajnie. <laughs> Ale teraz nie jest. Przyszedł czas na jakieś okrycia wierzchnie. Tutaj pewnie widziałyście już tego miśka, <laughs> to tam wisi.
Nie lubi się bal przebierańców, słuchajcie, karnawał się <laughs> będzie zbliżał.
Tak. Ale takie miśki są teraz bardzo modne.
Baranek. A ty proszę, wystarczy ci ten baranek na głowie.
No nie, <laughs> jeszcze będę miała cały płaszcz z tego.
<laughs>
Także taki płaszcz baranek. O.
Baranek.
Dawniej były takie modne, masz rację.
Tak, tak.
Ożeż, były takie.
Widziałam w wielu sklepach, widziałam w niesamowicie wysokich cenach, a to jest oczywiście 100% poliester i takie też widziałam 100% poliester w niektórych markach. 279,99, taka jest jego cena. Mam rozmiar 36, on jest zapinany na haftki. No ciekawa byłam, jak będę <laughs> wyglądać w czymś takim. Natomiast <laughs> obawiam się materiału.
Podejmij się.
Podejrzewam, że to tak sezon 2 i po prostu ten cały misiek zdechnie, także no takie ma dosyć dopasowane rękawy.
Na pewno na deszcz nie, no bo gdzie?
Także tutaj napchać czegoś to nie za bardzo. 36, chyba że powinnam mieć większy rozmiar, zaraz to
Loczki na głowie, loczki na ciele.
sprawdzimy. No.
Są haftki, nie?
O, haftki są, także zapina się całkiem spoko. Tutaj no dosyć duży jest ten dekolt, tutaj nic się nie da zapiąć, no chyba że tak założycie.
A nie ma tam haftki jakiejś? Nie.
Nie ma, nie ma, bo patrzę, bo czasami jest tak, że można to sobie, ale to nie. Pasek wiązany, nie spinany. Już mi w tym gorąco. <laughs> Także grzeje. To Wam potwierdzam. Mam wrażenie, że w ramionach jest trochę za ciasny. Tutaj rękaw też jest za wąski w tym miejscu.
Szału nie ma.
No wiecie co, no nie wygląda jakoś bardzo źle, ale kurczę, ten dekolt. No chociaż jak się założy gruby szalik, jeśli lubicie takie wzory, to bardzo jest miękki i przyjemny, jak się go dotyka. To jest taki milusi. To jedno się zgadza. A teraz coś, co mnie zaintrygowało i dlatego zamówiłam. Taki oto płaszczyk.
Płaszczyk?
Płaszczyk, nie płaszczyk, no narzutka. Nie wiem, jak to nazwać. Tutaj takie atrakcje mamy, że jest ręka na zewnątrz, ale to pewnie tak, to też jest cienkie, także raczej na ciepłą jesień niż na zimną.
Sobie twoje metki <laughs> jeszcze masz tu.
Czekajcie, bo nie popatrzyłam. Rozmiar mam 36, a cena to prawie 200 zł bez grosza. O! Tak to wygląda. Nie wiem, takie rzeczy mi się wydają takie niezwykle eleganckie. Nie wiem, czy Wam też. To, czy dobrze leżą, no to to już jest druga sprawa. <laughs> Natomiast nie wiem.
Czy to są praktyczne, no to to już inna bajka.
No ale to też jest cienkie, także to na minus 20 na pewno nie.
Rękawów to nie ma, tylko taką narzutkę, nie?
No ale no jest coś ciekawego, coś innego. Także jak chcecie zaszokować świat, to myślę, że się uda. I do tego pokażę Wam jeszcze szalik.
U Edzi był biało-niebieski, a u mnie jest, co to za kolory? Beżowy, czarny i czerwony. Trzy kolory. Jak na pewno zauważyłyście, to są też kolory, które się u mnie przewijają, jeśli chodzi o szaliki i chusty. On jest w pepitkę tutaj kawałek. Różne wzory są. Ale wygląda całkiem fajnie. Jest mięciutki. O.
Fajne, te szaliki są dosyć fajne.
Oni mają fajne szaliki. Ja też często u nich biorę szaliki, paski.
A tego nigdy nie jest dość w naszych szafach szalików, nigdy dość, słuchajcie.
Także o. I tutaj sobie wyobrażam takie długie rękawiczki.
Tak.
Długie rękawiczki.
Może to taka z tym zamysłem.
Jeszcze taki pierścionek, wiecie, z perłą. <laughs> Na te czarne rękawiczki to już macie taki szyk, luksus i klasę.
To szeleszczą te spodnie, słuchajcie, one bardzo szeleszczą.
Tak. Edzia nie może się rozstać ze spodniami. Ale wszystko dokładnie jeszcze zobaczycie na stylizacjach, bo myślę, że to będzie fajne do wystylizowania.
I to na tyle naszych wyborów jesiennych z marką Orsay. I powiem szczerze, że trochę mnie się zdziwili, że całkiem, całkiem przyzwoite niektóre rzeczy były, naprawdę.
Ja ich bardzo lubię. Mają całkiem niezłą jakość, dobre ceny i tak naprawdę te rzeczy są jak dla mnie ponadczasowe. Na przykład mam ten sweterek, on jest nadal w ofercie,
Tak całkiem fajnie wygląda, chcę Ci powiedzieć.
a kupiłam go chyba ze 2 lata temu. Także widzę, że niektóre rzeczy u nich wracają.
I są długo, długo, czyli zaoszczędzone teoretycznie pieniądze, no bo wiesz, nie musisz już kupować.
Jesteś zawsze modna. <laughs>
Zapraszamy w każdy wtorek, piątek na godzinę 18 i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć!
Pa!